Wydawnictwo Święty Wojciech oraz kanał YouTube Ku Bogu przedstawiają książkę księdza Marka Piedziewicza pod tytułem Drogi Krzyżowe. Czternaście słów. Każdego dnia używam tysięcy słów. Każdego dnia wyrażam nimi moje myśli, uczucia, emocje. Dziś, Mistrzu, staję przed Tobą. Przemawiasz do mnie poprzez krzyżową drogę. Jej wydarzenia to jakby czternaście słów adresowanych do mnie. Pomóż mi się wyciszyć i usłyszeć to, co chcesz mi przekazać. Stacja pierwsza. Słowo pierwsze. Milczenie. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu, i błogosławimy Ciebie, żeś przez krzyż Twój święty świat odkupić raczył. Wszędzie panuje hałas. W sklepach, na ulicy, w szkole, w moim domu, w moim sercu. Tak trudno o chwilę ciszy. Tak trudno wytrwać w ciszy. Patrzę na Ciebie. Milczysz, gdy Piłat ogłasza wyrok. Milczysz, gdy z Ciebie szydzą. Milczysz, gdy doświadczasz oszczerstw i agresji. Milczysz, pomimo że znasz prawdę, której inni nie chcą przyjąć. Milczysz także wtedy, gdy to ja Ciebie zdradzam, gdy o Tobie zapominam. Gdy myślę, że życie bez Ciebie jest tak samo dobre jak z Tobą. Milczysz, bo miłości się nie narzuca, bo miłość jest cierpliwa i czeka. Naucz mnie, Mistrzu, milczenia i ciszy, bo przecież w nich mogę spotkać Ciebie. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko Bolesna, przyczyń się za nami.
Stacja druga. Słowo drugie. Akceptacja. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie, żeś przez krzyż Twój święty świat odkupić raczył. Są rzeczy, które akceptuję bardzo szybko. Sukcesy, pochwały, przyjemności. Są rzeczy, na które nie chcę się zgodzić. Cierpienie, osądy, porażki lub wygórowane wymagania. Patrzę na Ciebie. Akceptujesz krzyż, który z nienawiścią podają Ci żołnierze. Akceptujesz brzemię, które przytłacza, przygniata do ziemi. Akceptujesz krzyż, który nie był przecież dla Ciebie ani wygodny, ani przyjemny. Ja szukam komfortu i przyjemności. Ty szukałeś mojego zbawienia, mojego dobra, pomimo że było to bardzo trudne. Mistrzu, co sprawiło, że zaakceptowałeś to zło, którym Cię obarczono? Mistrzu, jaka jest Twoja odpowiedź? Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko Bolesna, przyczyń się za nami. Stacja trzecia. Słowo trzecie. Bezsilność. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie, żeś przez krzyż Twój święty świat odkupić raczył. Bezsilność to stan, w którym wydaje mi się, że po prostu nie dam rady, że coś mnie przerasta i jest ponad moje siły. Już na początku drogi upadając odczułeś, że idziesz trudną ścieżką. Pokonałeś jednak swoją bezsilność. Nie uległeś zniechęceniu czy wątpliwościom. Patrzę na Ciebie, Mistrzu. Uczysz mnie, że nawet w poczuciu bezsilności trzeba mocno uchwycić się swojego krzyża i iść do przodu. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko Bolesna, przyczyń się za nami. Stacja czwarta. Słowo czwarte. Uczennica. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie, żeś przez krzyż Twój święty świat odkupić raczył.
To jest prawdziwy paradoks. Twoja matka, Maryja, stała się Twoją uczennicą. Będąc przy Tobie, słuchając i obserwując Ciebie, widziała, jak bardzo byłeś zjednoczony z Bogiem Ojcem, jak mocno ukochałeś ludzi, do których przyszedłeś, że to miłość była powodem wszystkich Twoich działań, że miłość pokonuje strach i trudności. Patrzę na Ciebie. Twoja matka jest przez tę krótką chwilę przy Twoim boku. Nie wiem, kto w tym momencie bardziej cierpi, Ty czy ona. Wiem natomiast, że Maryja, która była z Tobą od początku, wierzyła, że jesteś Bogiem. Wiem, że i ja powinienem stawać się Twoim uczniem, bowiem dopiero wtedy w pełni zrozumiem to, co dzieje się w moim życiu. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko Bolesna, przyczyń się za nami. Stacja piąta. Słowo piąte. Pokora. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie, żeś przez krzyż Twój święty świat odkupić raczył. Oprócz cierpień fizycznych musiałeś doświadczyć też wielu upokorzeń. Przecież Szymon został zmuszony, żeby Ci pomóc. Nie uczynił tego z miłości, a z przymusu. Trudno przyjąć pomoc, która nie płynie z życzliwości i dobrych chęci. Ale Ty to uczyniłeś. On znalazł się przy Tobie trochę z przypadku, chociaż mówi się, że u Boga przypadków nie ma. Patrzę na Ciebie. Myślę teraz o moich krzyżach, o cierpieniach, których doświadczam, o ludziach, którzy są chorzy i niedołężni, których życiowy krzyż jest bardzo ciężki. Może każdy z nich, każdy z nas w ten sposób, przez przypadek, znajduje się przy Tobie, cierpiący mistrzu. Może gdy cierpimy, jesteśmy jak Szymon Cyrenejczyk. Może to niechciane i przypadkowe spotkanie z Tobą zmieni coś w moim sercu. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko Bolesna, przyczyń się za nami.
Stacja szósta. Słowo szóste. Odwaga. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie, żeś przez krzyż Twój święty świat odkupić raczył. Kiedy zmierzałeś ku Golgocie, z dobrowolną pomocą przychodziły Ci tylko kobiety. Chciały być przy Tobie, żeby choć trochę pomóc ze szczerego serca. Podziwiam odwagę tamtych kobiet. Podziwiam odwagę Weroniki. Patrzę na Ciebie i myślę sobie, że żyję w dziwnych czasach, bo tak jak Weronika była naprawdę odważna, podchodząc do Ciebie, nędznika i godnego wzgardy skazańca, tak ja dziś też potrzebuję odwagi, żeby przyznać się do Ciebie w rodzinie, w szkole, wśród przyjaciół. Potrzebuję odwagi, żeby publicznie powiedzieć, że jesteś moim Bogiem, że moja wiara w Ciebie jest szczera, że chcę być przy Tobie. Tak łatwo mogą przypiąć mi łatkę, której nie chcę. Mistrzu, daj mi odwagę i męstwo serca Weroniki. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko Bolesna, przyczyń się za nami. Stacja siódma. Słowo siódme. Konsekwencja. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie, żeś przez krzyż Twój święty świat odkupić raczył. Tylko silny człowiek będzie konsekwentny. W Twoim drugim upadku widzę, że Ty taki jesteś, że podnosisz się, bo znasz powód Twojego wejścia na drogę krzyża. Patrzę na Ciebie. Zastanawiam się, Mistrzu, ile jest we mnie konsekwencji. Ile mogę znieść, by się nie zniechęcić. Ile mogę z siebie dać, by czynić dobro. Jak bardzo mogę zaangażować się w rozwój mojej wiary. Ile potrafię od siebie wymagać. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko Bolesna, przyczyń się za nami.
Stacja ósma. Słowo ósme. Empatia. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie, żeś przez krzyż Twój święty świat odkupić raczył. Chyba częściej zdarza mi się patrzeć na ludzi z dziwnym politowaniem niż ze szczerym współczuciem. Kobiety z Jerozolimy naprawdę Ci jednak współczuły. Ich żal i postawa były szczere. Ale nie rozumiały, że dzięki Twojej męce one same, ich dzieci i wnuki mają otwartą drogę do nieba. Patrzę na Ciebie. Pomimo własnego bólu masz w sobie jeszcze dość sił i cierpliwości, by pocieszyć płaczące kobiety. Jest w Tobie miłość i dobroć, jakich mi brakuje. Mistrzu, daj mi serce wrażliwe i dobre, takie, które niesie pociechę i pomoc. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko Bolesna, przyczyń się za nami. Stacja dziewiąta. Słowo dziewiąte. Granica. To jest najgorszy stan, gdy zaraz po jednym upadku następuje drugi. Można wtedy pomyśleć, że jest się już u granic swoich możliwości. Przezwyciężasz jednak i to. Patrzę na ciebie. Przyszedłeś, by pokonać te granice, które oddzielają ludzi od ciebie, Boga. By zniszczyć przede wszystkim grzech, bo przecież dzięki Tobie mogę pokonać zło, które odgradza mnie od drugiego człowieka. Zniszczyć nieufność, zranienia, wrogość. Mistrzu, pomóż mi pokonać te granice, które zamykają mnie na Ciebie, które oddzielają mnie od żywej wiary i od ludzi. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko Bolesna, przyczyń się za nami. Stacja dziesiąta. Słowo dziesiąte. Nagość. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie, żeś przez krzyż Twój święty świat odkupić raczył.
Kolejne upokorzenie, któremu zostajesz poddany. Okrutni ludzie przemocą odzierają cię z godności. Patrzę na ciebie. Przecież jesteś Bogiem i możesz wszystko. Przecież mogłeś nas zbawić bez krzyża, bez obnażenia i tych cierpień. Ty, mistrzu, nie masz nic do ukrycia. Stoisz nagi i bezbronny. Nie cofasz się przed niczym, by pokazać mi, jak wiele byłeś w stanie mi ofiarować. A ja jak ci odpowiadam? Tym, że wierzę, tym, że się modlę, że przyznaję się do Ciebie. Kiedy widzę, że jesteś nagi, natychmiast chcę Cię ubrać. Niech tym strojem będzie moja miłość i dobro, które pragnę czynić. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko Bolesna, przyczyń się za nami. Stacja jedenasta. Słowo jedenaste. Siła. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie, żeś przez krzyż Twój święty świat odkupić raczył. Święty Paweł pisze, że moc w słabości się doskonali. Byłeś więc tak silny, jak nikt wcześniej. Nie znam przecież człowieka, który z miłości do ludzi, wszystkich, dobrych i złych, pozwoliłby przybić się do krzyża. Nie znam osoby, która znając ciemne i złe strony mojego życia, mojej duszy, umarłaby za mnie tak okrutną śmiercią, przeznaczoną dla przestępców i zwyrodnialców. Patrzę na Ciebie. Gwoździe rozcinają Twoje ciało. Płacisz tak wysoką cenę za moje grzechy. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko Bolesna, przyczyń się za nami. Stacja dwunasta. Słowo dwunaste. Mrok. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie, żeś przez krzyż Twój święty świat odkupić raczył.
Przyszła ciemność śmierci, prawdziwy mrok. On za każdym razem ogarniał moje serce, kiedy umierał ktoś dla mnie ważny i bliski. Spotkanie ze śmiercią rodzi smutek i ciemność. Patrzę na ciebie. Już nic mi nie powiesz, ale właśnie teraz przemawiają do mnie twoje czyny, a nie słowa. Bo widzę, że dzięki temu, iż nie zszedłeś z krzyża i wytrwałeś na nim do końca, śmierć każdego człowieka, którego znałem, i moja, która kiedyś nastąpi, są napełnione światłem. Mrok śmierci zamieniasz w światło życia, łzy umierania zastępuje nadzieja zmartwychwstania. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko Bolesna, przyczyń się za nami. Stacja trzynasta. Słowo trzynaste. Powrót. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko Bolesna, przyczyń się za nami. Na koniec zdejmują Ciebie. Powracasz do ramion matki, która przytulała Cię do swojego serca już w pierwszych chwilach Twojego życia. Teraz trzyma martwe ciało Bożego Syna. Patrzę na Ciebie. Wszystko wydaje się bez sensu. Tak jest zawsze, gdy widzę martwe życie, martwą wiarę, martwą modlitwę, martwe uczynki. Ty chciałeś wszystko ożywić miłością, a moje serce tak często jest na to obojętne. Mistrzu, ożyw moją wiarę. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko Bolesna, przyczyń się za nami. Stacja czternasta. Słowo czternaste. Kamień. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie, żeś przez krzyż Twój święty świat odkupić raczył.
Wielki zimny głaz miał na zawsze oddzielić Ciebie od świata, od Twoich uczniów. Miał sprawić, że wszyscy o Tobie zapomną, że nie będzie już problemu. Patrzę na Ciebie. Każdy grzech jest kamieniem, który sprawia, że o Tobie zapominam. Każdy grzech rodzi śmierć i niszczy więź z Tobą. Głaz zatoczony przy Twoim grobie nie zamknął Cię tak, jak chcieli Twoi przeciwnicy. Głaz grzechów, które popełniam, skutecznie niszczy Ciebie we mnie. Pomóż mi więc, Mistrzu, zrzucić z siebie ciężar zła i grzechu. Z wiarą i miłością uklęknąć przy konfesjonale. Z siłą i radością żyć tak, jak uczeń zmartwychwstałego Boga. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko Bolesna, przyczyń się za nami. Potok słów przepływa przez moją głowę dzień po dniu. W ich hałasie czasem nie słyszę głosu własnego serca. Nieraz nie dociera do mnie Twoje wołanie. Ty nie poprzestajesz przecież na czternastu słowach. Piętnaste słowo to zmartwychwstanie. Ty żyjesz. Pokonałeś śmierć, przed którą ja stoję słaby i bezradny. Zniszczyłeś owoc diabła, który chce mnie razem z sobą pogrążyć w niekończącym się cierpieniu, otchłani zła i nienawiści. Patrzę na Ciebie. W Tobie jest źródło miłości i życia, cel moich pragnień. Amen.